Hej siemano, z tej strony Nibor, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry e, Stick, Stick War, czy tam Stick Fight The Game. E, tak pomyślałem sobie, a może sobie zagram w grę taką bardzo fajną, na przykład gdybyście zamiast in, jakiejś gry u mnie chcieli taką tą grę, oto pokażę wam i popatrzcie na początku na prawy dolny róg. Gdzie to tam jest napisane i musicie to zrobić. Ja sobie pobiję tego typa. Oczywiście ja bym chciał w tą grę razem z Mazurem pograć. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, tylko muszę rzucić pistoletem. Bang. Bang. Dobra. Mm, zagramy ze trzy gierki, pokażę wam, o co po polega quick match. E, wolę dwa na dwa. Dobra, więc dajcie mi chwilę, aż się znajdzie. O nie, najgorzej, jestem sam na dwóch. Nie jest za dobrze. Jestem... Dobra, teraz będę musiał wykazać swojego skilla. No bo no jestem sam. O Jezu, broń, która robi czarną dziurę. O Jezu, o Jezu. Broń, która robi czarną dziurę. Bang, bang, bang. Nie, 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 bang, a masz. Idź, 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 idź sobie, bang. Dobra, sam na dwóch wygrałem. Jak ja tej mapy nie lubię. Pomocy. Jeszcze węże lecą pomocy, no czemu? No pewnie jeszcze będzie słychać e, od, odgłosy, jak walnę palcem w telefon, bo e, moje słuchawki jeszcze nie przyszły. Dopóki nie przyjdą, a raczej w kolejnym odcinku z tej gry, jeżeli będzie chcie, jeżeli będziecie chcieli, cztery łapki w górę. Nie! Umieram. Tak. Jeżeli będziecie chcieli, cztery łapki w górę. I kolejny odcinek. Gdzie jestem? A, a jestem żółty. Zapomniałem. Dobra. Miecz bardzo fajnie, patrzcie. Wsiu, wsiu, przez ścianę mogę przechodzić. Mogę mordować. Jest węże, węże. A. No przyznam, było fajnie. <laughs> Bang, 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 bang. Bang. Szybko, dawaj mi tego swojego pistola. Jezus. Nie spodziewałem się, że ziemia będzie się zapadać. Gdzie jestem? O Jezus. Serio? Spadaj mi to. Aha, dobra, no to zostaniemy snajperem. Co jest? On mnie trafił, patrzcie, mój licznik kapsów. Bang, dobra, my to, my to, my to mu zniszczymy. Co? <laughs> To jest prawdziwy skill. Nie wiem, jak on mnie z tego trafił. To jest tragedia, żeby tym trafić. Nie wiem, czemu oni się biją między sobą. Nie no, dla mnie to jest w sumie lepiej. Bang, bang. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Kurde, no raczej tego nie dam rady. Nie dam rady tego wygrać. Sam na dwóch jestem.
Jezu, przez chwilę mi się wydawało, że ten kozacki typek jest razem ze mną. Um, no. O Jezus, nie, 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 nie. Wal się, wal się, wal się. Wal, walta się. Zium. Idź. Idźcie sobie. Widzicie, mam tarczę, która mnie chroni. Idź, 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 zgiń, zgiń, zgiń. Ło, latają, bazuka, która strzela latającymi wężami. Nie, to, to brzmi naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Um. Wyszczeliła mnie. Dobra, eh, mapa laser trzy, bang. No zostaw mnie, jestem sam. Daj mi fory. Ludziu, zostaw mnie. Bang, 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 bang. Ech, rozwalili mnie. Drugie miejsce. Ua, ała. Dobra. To zagramy sobie teraz drugą. Dobra, jesteśmy w pudle i czekamy. No tak, ładuj ta się pudło. Dobra, dajcie mi chwilę i przejdziemy do kolejnej gry. What no łeb. Jezus, co ty masz za łeb, typie? Dobra, który jestem? Jestem czerwony, dobra, spoko. Bang, bang, bang. Miejmy nadzieję, że mój typek ogarnia życie. Bo jeżeli nie będzie ogarniał życia, nie będzie zbyt fajnie. I mam małe problemy z internetem, ale ogólnie jest dosyć dobrze. Sobie poklepię tego żółtego. Widzę, że mój typek ogarnia, nie bije mnie. Bo najczęściej ludzie nie ogarniają i zaczynają mnie bić i do mnie strzelać. Dobra, poczekam. O. Myślałem, że typek, mój typek zginie. Nie. Fast, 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 fast. Problem z internetem. Nie, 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 nie. Do dziury, do dziury, do dziury. A, do dziury. Albo to ja mam problem z, problem z internetem, albo oni. Dobra. Przeszliśmy tą masakrę. Trzeba komuś ostrego liścia sprzedać. Bang, bang, bang. Jeszcze nie zginął. O Jezus, o Jezu, minigun, który strzela, wę-, który strzela wężami. Najgorsza rzecz na świecie. Dobra. Będziemy walczyć naszymi mieczami świetlnymi. Ech. Czemu to ludzie albo ja mają problem z internetem? Wybacz, że chciałem uderzyć kolego. Dalej. Fun, fun, fungus. Fungusie, gin fungusie. Sklepał mnie! Dobra, kumam, że ta broń bi zabija na, na dwa hity. Ale serio? Oczywiście patrzcie sobie w prawy dolny róg i no wiecie, no... Yy, a musicie to zrobić. Bęk. Skoro to widzicie, to musicie zrobić. Zostaw te, tego minigana. Ła! Du, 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 du. Dobrze. Dobrze, sprzedałem mu parę hitów z tego minigana. Kurde, nie udało się przeżyć. A było naprawdę kupa zabawy. Dobra. O Jezus. Zo! Nie! Nie! Dobra, easy. King of Stick.
Zostaw mnie. O. Easy. No nie, najgorzej. Najgorsza mapka na świecie. I problemy z internetem. Nie wiem, czy to ja, czy ktoś. Jeżeli nie pamiętacie, to, to ja, to ja mam takie fajne czerwone rękawiczki. Jeb, nas przez ścianę chcę wziąć. Strzelaj z tego glugana, bo się przykleję. Kuźta. Dobra, lecimy. O nie, warning. To co lawa się będzie podnosić. Dobra, to będzie dla nas easy. Chętnie wezmę tego glugana. O. Poor skill. Ja tą grę oczywiście chcę nagrać z panem Mazurem, bo ogólnie poka- ja mu pokazałem tą grę. O Jezu, zostaw. Nie! Węże! A, węże, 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 węże! Węże, węże, węże. Dobra, zadam ultra ciosa. To mu sprzedam. Bęk. Dobra. Pokazałem Mazurowi tą grę i mu się nawet podoba. I powiedział, że chciałby ze mną nagrać tą grę. Jeżeli chcecie, żebym nagrał to z Mazurem, to cztery łapki w górę. I ogólnie, jeżeli tyle zostawicie, to pojawi się kolejny odcinek. Jeżeli chcecie, żeby ta seria pojawiała się zamiast czegoś tam, to piszcie w komentarzu. Mam R P G, to na hita morduje, jak możecie sobie pomyśleć. Jeb. Jeb. No, jak możecie zobaczyć, sam się zabiłem. No tak bywa. No tak bywa w życiu. Dobra. Jak możecie zauważyć, Bank, pierwsze miejsce. Jakaś tam kasa, tak. Dobra, o, to ja. O, best overall, Nibor dwanaście X P. Haha, to ja, zostaw mnie typie. Bo ja mam przebranka, wy nie. I co, biedaki robaki? Haha. Dobra, o, pompy, najlepiej. Ta wywala mnie na pół mapy. Jeb, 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 jeb. Dobra, byłem żółty. Jeb, o Jezu, sprzeda sprzedają mi liście. Bang, bang. Dobra, uciekam, idę po pompę. O, dajcie mi pompę. No nie, no nie, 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 nie. O, mamy pompę. Bang, bang. Dobra, pist- zwykłym pistoletem jest na pewno łatwiej trafić. Zabił mnie! A nie, czarna dziura się zaczyna tworzyć. Najgorzej. Trzaśnij mu albo rzuć go pistoletem.
Um, King of Sticks. O, flamethrowery, najlepiej. Gincie, jarajcie się. Ara. O, jest. G G re. G G re, G G. Boss dwa. Dobra, ja chcę zostać sową, bo ja lubię sowy. Nie, nie, nie. Ła, nie bij mnie. Dobra, jak mój kolega zostanie sową, to też yy, będzie easy win. Dobra, daj mi chwilę, idę po białego akacza. I bi, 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 bi. Dobra. Dobra, fajny afker. W ogóle mam tak, tak niskie hapsy. A sową ja ci mogę bić? Ja cię mogę bić, o sorry! <laughs> Dobra, zdjąłem mu trzy, czar-, trzy czwarte H P, bo chciałem zobaczyć, czy go mogę uderzyć. Aha. Hmm, to nieźle. Dobra, a ja jestem tutaj best overla, over, over, overallem. No kuźde, chcę tam wskoczyć. Dobra, bierę miecza. A masz. A masz, a masz. Dobra, a masz. O Jezus, nie, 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 nie. Bęk. Dobra, typek jest nade mną, mamy, mamy sowo pistolet, on postrzela sowami. Ła, nie! No, ta gra jest bardzo fajna, możecie sobie ją za-, zainstalować. Stick Fight, czy tam Stick War The Game. Dobra, ja być sowa, ja być sowa, ja chcę być sowa. No ja nie jestem, nie, no ja nie być sowa. No ja, ja strzelać z akacz. Gdzie mój akacz? Gdzie mój akacz? Dobra. No sowo! No jaka sowa? No ja jej chciałem pomóc. Ale niestety no nie dałem rady, no takie jest życie. Czemu ona się nie rusza? Pom- o, brawo, nareszcie go zabił. Jakby po prostu nie umiał. Dobra, e, gdzie jestem? Dobra, jestem tutaj. O ja! Nie. Małe lagi? Aha. No naprawdę niezłe to było. Bęk, bęk, klepańsko. Zostawiańsko mnie pele. Naprawdę, pobierzcie sobie tę grę, jeśli chcecie mnie dodać do przyjaciół, to chętniej. Ja jestem Nibor dwanaście X P, polecam.
Dobra, czemu mój ja jestem żół... ja byłem w żółtym teamie czy jakim? No w żółtym to mój teammate nie umie grać. Tak, ja byłem w żółtym, dobra. Czarna dziura czy strzały? A, to tylko czarna dziura. A to już, to on już powinien zdechnąć. Halo? Czemu oni nie zdychają? Dobra, pięknie, pięknie podsumowany odcinek. Jeśli chcecie więcej z tej gry, to zostawcie łapkę w górę. Cztery łapki w górę to odcinek z Mazurem. Zostawcie suba z dzwoneczkiem. No bo na piętnaście subów miałem nagrać e, dwie różne gry, będziecie mogli sobie wybrać, ale tak sobie pomyślałem, na przykład, zamiast, na przykład tą serię za, za jakąś inną grę. Na, na pewno postaram się, żeby internet lepiej działał. No, no to co, ja się z wami żegnam. Pa, pa.